Po utworzeniu Rzeczpospolitej Obojga Narodów w 1569 roku jej pierwszym władcą został Zygmunt II August. Jednak swoje rządy nie sprawował długo, gdyż zaledwie 3 lata później umiera w roku 1572. Z racji, iż król nie pozostawił po sobie męskiego potomka, jego śmierć kończy prawie dwustuletnie panowanie Jagiellonów na tronie Polski. W Polsce rozpoczyna się okres tzw. bezkrólewia, podczas którego szlachta ustaliła, że do czasu wyboru nowego króla w kraju rządzić będzie urzędnik noszący tytuł interrexa. Słowo to powstało z połączenia dwóch łacińskich słów inter, między i rex, czyli król. Na interrexa wybrano prymasa Polski i od tej pory już zawsze prymas Polski miał rządzić w kraju na czas bezkrólewia. W międzyczasie szlachta polska podjęła decyzję o systemie wyboru nowego króla. Od tej chwili nowy władca miał być wybierany na drodze tzw. wolnej elekcji, czyli głosowania, na którym każdy szlachcic miał prawo głosu w wyborze króla. Kandydat, który zdobył najwięcej głosów, stawał się nowym królem Polski. Pierwsza wolna elekcja odbyła się w 1573 roku. Ze wszystkich kandydatów wybór ostatecznie padł na młodego francuskiego księcia Henryka Walezego z francuskiej dynastii królewskiej Walezjuszy. Sam Henryk Walezy stał się tym samym pierwszym elekcyjnym królem Polski. W międzyczasie młody król został zobowiązany przez szlachtę do podpisania dokumentów, w których zobowiązywał się do przestrzegania praw i zasad funkcjonujących w pierwszej Rzeczpospolitej. Dwoma najważniejszymi z nich były artykuły henrykowskie i Pacta Conventa. W tym pierwszym król obiecywał podtrzymywać przywileje szlacheckie oraz dotychczasowy ustrój polityczny państwa. Tron miał być elekcyjny, a nie dziedziczny. Sejm miał być zwoływany regularnie, a król nie miał prawa zwoływać pospolitego ruszenia i nakładać podatków bez zgody szlachty. Szlachta z kolei mogła wypowiedzieć królowi posłuszeństwo, jeśli ten nie przestrzegał powyższych postanowień. Zasad zawartych w artykułach henrykowskich miał od tej chwili przestrzegać każdy kolejny król Polski. Pacta Conventa z kolei była szeregiem najważniejszych postanowień króla, które będzie chciał on zrealizować za swojego panowania.
Henryk Walezy nie rządził jednak długo. Ograniczone kompetencje króla, silna pozycja szlachty, szczególnie rodów magnackich, nie była tym, co wyobrażał sobie młody król, gdy wstępował na tron. Dlatego, gdy w 1574 roku dotarły do niego wieści, że jego brat, ówczesny król Francji, zmarł, pozostawiając mu tron, Henryk nie tracił czasu. W otoczeniu najbliższych ludzi uciekł z Polski do Francji, gdzie koronował się na nowego francuskiego monarchę pod imieniem Henryk III. Ucieczka Henryka Walezego nie zniechęciła jednak polską szlachtę do podtrzymywania systemu elekcyjnego i niedługo później wybrano nowego króla, ale o nim opowiemy sobie dopiero w następnym odcinku. Dziękuję serdecznie za uwagę i do usłyszenia.